Mysłowice F M. F M. Minął rok. Impreza urodzinowa Radia Mysłowice F M już piątego września.
Zawsze sobie myślę, jakby to było, jakby to wszystko się ułożyło, gdyby mnie na tym świecie nie było. Ludzie by mijali, nie zauważali, może niechcący by się przede mną chowali.
Zapraszam na fantastyczną imprezę, pierwsze urodziny Radia Mysłowice.
Widzę ludzi dookoła, widzę swego stróża anioła. Czas już przeleciał, tak się rozleciał, że czuję coś w środku. To nie jest w porządku, że nie dbałeś od początku.
Janów, ulica Janowska dwa, od godziny piętnastej na scenie wystąpi czołówka D J z południa Polski. Potem o dziewiętnastej artysta Deka, a o dwudziestej trzydzieści wspólne oglądanie meczu Polska-Irlandia Północna.
Jakby to było, gdyby mnie nie było? Jakby to było, gdyby się nie wydarzyło? Co by się zmieniło, co by się skończyło? Bo jakby to było, gdyby mnie nie było? Jakby to było, gdyby mnie nie było? Jakby to było, gdyby się nie wydarzyło? Co by się zmieniło, co by się skończyło? Bo jakby to było, gdyby mnie nie było?
A do tego dla tych, którzy chcą widzieć na żywo, jak wygląda praca w Radiu Mysłowice, no to zapraszamy serdecznie do naszego otwartego studia, które już w najbliższą sobotę od jedenastej do trzynastej będzie jak najbardziej czynne. Tutaj będziecie mogli sobie wejść, z nami porozmawiać, coś powiedzieć na antenie i pozdrowić słuchaczy Radia Mysłowice F M. Zapraszamy od jedenastej otwarte studio Radia Mysłowice. Będę ja i Ewelina Cofała, także taki, myślę, dość fajny duet.
Czemu mnie nie ma, czemu nikt nie zna mego imienia? Przeleciało jedno, marnuje się drugie, wszystko ty, by poddać się jednej wielkiej próbie, długiej, męczącej, ale pięknej, świecącej jak słońce nad tobą. Ja jestem z tobą, niestety mnie nie widzisz, do tego się przyczynisz, jak się nie zawstydzisz. Chwilę to trwało, gdzie się podziewało.
Specjalnie dla Was mnóstwo atrakcji, między innymi piasek, który tutaj widzicie. Będzie też sporo atrakcji dla dzieci, dmuchańce, będzie można coś zjeść i czegoś się napić. Startujemy w najbliższą sobotę o godzinie piętnastej tutaj, Janowska dwa.
Jakby to było, gdyby mnie nie było? Jakby to było, gdyby się nie wydarzyło? Co by się zmieniło, co by się skończyło? Bo jakby to było, gdyby mnie nie było?
Witamy wszystkich, zapraszamy serdecznie piątego września na urodziny, urodziny Radia Mysłowice, które odbędą się na pewno piątego września i wszyscy, wszyscy wraz z klubem Presji zapraszamy na tą imprezę. Pozdrawiam!
Mysłowice F M. F M. Minął rok. Impreza urodzinowa Radia Mysłowice F M już piątego września.